Siema, jak widzicie, mamy tutaj przed sobą P S cztery w Player Edition. Jest to edycja z Killzone'em, Shadowfall, dodatkowym padem i kamerą PlayStation. Konsola jest od razu wyposażona w The Playroom, zainstalowane na dysku. Zobaczmy, co mamy tutaj. Zobaczmy tył. Mamy dość ładne pudełeczko, jeszcze bardziej ładne z tyłu. Wielka reklama Killzone'a, parę screenów. Jest też reklamówka tego, co ta konsola potrafi, co potrafi DualShock, że P S Vita jest ważna i że do plusa warto się zapisać. Takie po prostu bzdety, jak zawsze na pudełkach. Tutaj jeszcze można zobaczyć zawartość, czyli konsola, pady, kamera, headset, kabel H D M I, instrukcje, kabel U S B, zasilacz, w sensie kabel i sama gra. No i to by było na tyle i zaraz będziemy zaglądać do środka. Jedynym zabezpieczeniem przed otwarciem była taśma, którą zerwałem za pomocą tego narzędzia zbrodni. Więc teraz zajrzymy, co jest głębiej w tym pudełku. Wysuwamy, wysuwamy. Dobrze, i mamy dwa pudełka teraz, bo tam jeszcze coś w środku jest, ale tutaj spójrzmy najpierw. I mamy główną zawartość naszego boksa. Mamy tutaj y, instrukcję, czyli do szybkiego rozruchu, przewodnik. Mamy pada, którego trzymam pierwszy raz w dłoniach i już mi się podoba. Dobrze. E, dalej. Ok, wyjmę to całe, bo czemu nie. Mamy tutaj kabel U S B do ładowania. To chyba mikro U S B. Inny niż w DualShocku trójce. Mono headset. Um, kabel zasilający i kabel H D M I dodawany w końcu do konsoli. Tutaj już nic. I tutaj mamy samą konsoletę, która jest troszeczkę bardziej zabezpieczona chyba. Ok. Jest zabezpieczona dość mocno.
No i tak się prezentuje nasza PlayStation cztery. Jak widać, jest naprawdę malutka. E, ładna i ma fajny kształt. Podoba mi się ogólnie, muszę przyznać. Tutaj mamy tył, czyli wszystkie mm, wejścia, wyjścia, które będą nas interesować. E, tak wygląda z tej strony. Tak wygląda z przodu. Mamy dwa wejścia U S B, przycisk y, power i przycisk eject. Dobrze, zobaczmy, co jeszcze zostało w tym dużym pudle, bo to też może być ciekawe. Tak jest. Burdel jest już na podłodze. Okej, okej, okej. Powoli. Powoli. Boom. Okej, mamy tutaj bonus, czyli Killzone Shadowfall, który jest nie do sprzedaży ponownej, ale i tak pewnie go będą sprzedawali. Eee... Ładne pudełko ogólnie. To się postarali tutaj, tą P S cztery. Eee, Dodatkowy pad, czyli mamy już ich dwa. Tak rośnie nam cały czas. A i kamera, która jest mała. Szczerze mówiąc, spodziewałem się większej, ale nie będę narzekał. Coś takiego. To jest cały zestaw, cały zestaw śmieci, które były w środku i fajnych rzeczy. No i to tyle. I to właśnie był unboxing P S cztery w wersji Player Edition. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie komentarz i jeśli chcecie więcej takich materiałów, to zapraszam do nas, do subskrypcji, bo na pewno więcej będziemy zamieszczać już niedługo. A więc na razie, do zobaczenia.